Dobra, kochani, witam wszystkich cieplutko i serdecznie. To jest taka moja własna promocja dwóch książek, które napisałem. Pierwsza to jest Prawdziwe, nieprawdziwe życie, prawdziwe, nieprawdziwe historie. To jest książka o moim życiu, jakie przeżywałem, kogo spotykałem w swoim życiu, jak moje życie wyglądało. Tak naprawdę są tam różne historie i wymyślone, i prawdziwe. Część jednak jest powiązanych z moim życiem. Czy książki obie są ciekawe? Myślę, że tak. Coś na pewno nimi przekazuję. Prawdziwe, nieprawdziwe życie to takie życie schizofrenika. Życie schizofrenika widziane moimi oczami. Czy te życie jest i było, a nawet jest ciekawe? Myślę, że tak. To nie jest takie zwykłe życie jak życie każdego innego zdrowego człowieka. To jest życie pełne marzeń, wyobrażeń. To jest po prostu życie niezwykłe. Druga książka, Prawda Życia, to jest książka o tym, jak ja widzę świat, jak ja bym chciał, żeby wyglądał świat, o normalności widzianej moimi oczami. Dlaczego tak widzę świat? Może dostrzegam więcej niż inni. <clears throat> Prawda Życia to książka o świecie, który mógłby tak wyglądać, który mógłby być zdrowy i normalny, gdzie mógłby być lepszy. Nie chcę za dużo mówić o co jest w środku, w zawartości, ale myślę, że powinniście sami się przekonać, co wam chciałem przekazać. Każdy na swój sposób może wyobrazić sobie, co chciałem przekazać. Każdy może sobie wyobrazić tak, jak chce obie te książki i każdy może sobie podejść w taki sposób, w jaki chce do tych książek. Jeśli chcecie je kupić, to kupicie je. Ja sobie otworzę Firefoxa.
Na Ridero. Tutaj macie, można kupić wersję e-bookową, czyli elektroniczną lub drukowaną. <clears throat> Stron nie ma tam dużo, tam jest około 43 strony są dokładnie. Tu jest opisane, że 43 strony. To nie jest dużo, a jednak ja to starałem się pisać zwięźle i na temat, nie rozpisywać historii na 500 stron, tylko 43 strony, ale moim zdaniem to wystarczy, <clears throat> żeby przekazać wam to, co chciałem. Gdy zjedziecie niżej, to macie drugą książkę, Prawdziwe, nieprawdziwe życie. To jest już 160 stron. No trochę z mojego życia tego było. I też macie drukowaną wersję, kolorową wersję drukowaną. Tu akurat jest z obrazkami. Gdzieś można sobie podejrzeć część tych historii. Zaraz wam pokażę, gdzie. To jest na blogu. Na blogu nie, przepraszam.
No i dobra, kochani, lecimy już z kolejnym utworem.
Ale tu macie także bloga mojego. To jest 50 historii różnych.
Łobuzy i zbuntowany anioł. A właśnie, a kto jest takim zbuntowanym aniołem?
Część jest zawarta w książce. Są rozważania różnego rodzaju, 52 rozważania.
Ameryka Szowacy. Nie ty? A ja myślałem, że to ty, taki zbuntowany anioł.
Możecie sobie wziąć rozważania na przykład i poczytać.
No i dobra, od nas.
Tak naprawdę to moja książka jest dostępna gdzieś na mojej własnej stronie, sklep radiomix.pl. Tutaj macie stronę domową, książkę, ciekawostki, czat z autorem książki. Ja to po prostu przewinę. Tutaj macie moje audycje radiowe, macie Zeno FM. Na Zeno FM śpiewam, różne piosenki lecą na okrągło. Blog kwintesentny to jest właśnie ten blog, który wam pokazywałem. Facebook Radia jest, gdzie możecie wejść, posłuchać audycji, które gdzieś tam nadawałem. Tu macie właśnie audycje radiowe wyżej, gdzie już nagrałem ponad 500 audycji. Tu macie YouTube'a mojego, tam są piosenki śpiewane przeze mnie i nie tylko przeze mnie. I macie książkę Duxa i tutaj macie, możecie sobie kliknąć i macie oczywiście, są już pierwsze komentarze.
Opinie wystawione. I tu macie moje obie książki. Tutaj macie czat, możecie ze mną popisać sobie. Jeśli chcecie coś się dowiedzieć na temat schizofrenii albo na temat książek, albo po prostu popisać o byle czym. <clears throat> Tutaj macie niżej książka próbka 3D. Gdy klikniecie w tą strzałkę taką żółtą, to wam się otworzy część z tych moich rzeczy, które pisałem w tych książkach. Możecie sobie poczytać, jak będziecie chcieli dowiedzieć się więcej, to możecie kupić te książki. Tak samo tutaj, Prawda Życia. To po prostu jest, no to jest mało widoczne, ale jest gdzieś do przeczytania te 10 stron. No i kontakt, jestem z Białegostoku, jest mój telefon, Skype, e-mail. Jeśli ktoś jest zainteresowany, może napisać do mnie. Jeśli będę miał chęć i czas, to odpiszę oczywiście. Ludzi ze schizofrenią jest dużo więcej. Ja też gdzieś jestem schizofrenikiem. To nie jest taka straszna choroba, jeśli się odpowiednio do niej podejdzie. Na pewno są takie momenty w życiu, że strasznie przeżywamy coś, ale ze wszystkim można sobie poradzić. Trzeba, może właśnie ta Prawda Życia, ta druga książka gdzieś pokazuje, jak ja sobie poradziłem. Po prostu rozmawiałem z takim wewnętrznym Bogiem, Bogiem, który mi gdzieś pomagał, ale nie tym w kościele, tylko z takim własnym, z samym sobą tak naprawdę. <clears throat> I gdzieś to mi pomogło. Trzeba po prostu żyć tak, jak piszę w tej książce Prawda Życia, i wyjdziecie, wtedy sobie poradzicie z tą chorobą, wyjdziecie gdzieś z niej, nawet jak będziecie mieli chwilę załamania, to będziecie stawać i przejść do przodu. Po prostu najważniejsze jest tak naprawdę życie i nie ma nic cenniejszego niż życie. Może dlatego tak nazwałem, Prawda Życia. <clears throat> No i to chyba na tyle. Wyobraźnia to moja pasja i część życia. Tak, wyobraźnia to moja pasja i część życia. Dużo gdzieś sobie wyobrażałem, dużo myślałem i chyba dzięki temu do końca nie zwariowałem, dzięki temu gdzieś doszłem do momentu, gdzie jestem po prostu.
No i dobra, kochani. I tyle chciałem wam przekazać, tyle wam chciałem powiedzieć o moich dwóch książkach. Jeśli jesteście zainteresowani takimi tematami. Nie wiem, czy napiszę więcej książek. Na razie to są dwie książki. Czy będę miał wenę twórczą, czy będę chciał pisać, nie wiem. Ja po prostu pewne rzeczy musiałem przerobić w swoim życiu. Pewne rzeczy gdzieś musiałem dojść do napisania tych dwóch książek. Czy będzie więcej książek? Nie wiem, w tej chwili mi się nie chce po prostu pisać. Nie mam nastroju do pisania i nie chcę, no po prostu nie chcę. Dziękuję ślicznie, do usłyszenia i pozdrawiam.